Dębowe mocne. Na dobre rzeczy warto poczekać.
Międzynarodowy Festiwal Piwa. Można po prostu napić się piwa. Ale żeby je zrozumieć, trzeba na nie spojrzeć, posłuchać, jak pękają pęcherzyki, powąchać jego ulotną, chmielową duszę, a w końcu wziąć jeden pełny łyk. Tylko jeden łyk. Nie mogłem się powstrzymać. Tyskie z Polski.
Jak założyć przedszkole, a jak restaurację? Jakie urzędy odwiedzić? Jaką wybrać formę opodatkowania? Pomysł na firmę. Książka dla tych, którzy chcą prowadzić własny biznes. Jutro z Gazetą Wyborczą. Partner wydania Raiffeisen Bank Polska.
Mam poczucie, że niektóre instytucje finansowe traktują mnie tak samo jak innych. Płacę za ubezpieczenie na życie, ale czy zyskuję coś konkretnego?
W AXA działamy inaczej. Dostrzegamy Twoje indywidualne potrzeby, dlatego nasz przedstawiciel zaproponuje Ci ochronę życia połączoną z regularnym inwestowaniem. Możesz ją dopasować do swojej aktualnej sytuacji życiowej. Wejdź na stronę lub zadzwoń. AXA. Więcej niż standard. Inwestowanie w ubezpieczeniowe fundusze kapitałowe wiąże się z ryzykiem.
I dziś w telekomunikacji wesoła, hej, wesoła nowina, że wszystkie kanały T V są naprawdę w super cenie. Hej, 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 pakiety przez caluśkie.
Pół roku za darmo.
Cza, cza, cza. Hej.
Czy kierujesz się sercem czy rozumem? Przyjmij w świątecznym prezencie pakiety telewizyjne przez pół roku za darmo.
Telekomunikacja Polska.
Heaven, I'm in heaven, and I seem to find the happiness I see when we out together dancing.
Wedel. Wyprodukowano dla przyjemności.
You try to take me, and I take my tongue to the southern tip of your body.
Filmy trzy D, stereoskopowe gry trzy D, zdjęcia panoramiczne trzy D. Sony.
Teraz w salonach Sony Center otrzymasz pięć lat gwarancji na wszystkie telewizory Sony Bravia. Szczegóły promocji w salonach Sony Center i na sony kropka p l.
Każda mama wie, że dla dzieciaków pyszności to gratka, a gratka to przepyszny sposób, by wywołać słodki uśmiech. Gratka od Danona za jedyne pięćdziesiąt dziewięć groszy.
Świetlówki energooszczędne Osram o naturalnie ciepło-białej barwie światła. Osram Warm Comfort Light. Zobacz świat w nowym świetle.
Ucisz bestie. Pikantne hot wings, świeży twister, chrupiące frytki w komplecie z sałatką, a do tego Pepsi z dolewką. Nowość Big Box. Ucisz głód kompletnie.
K F C. Life tastes great.
A oto lista osób, które wygrały tysiąc złotych zamiast miliona, bo nie wysłały hasła o treści gram pod numer osiemdziesiąt zero siedem. Niestety, niestety, niestety nie. Niestety. Niestety.
Era losuje milion codziennie przez sto dni. Wyślij hasło gram pod osiemdziesiąt zero siedem, a będziesz mógł wygrać milion. Jeśli nie wyślesz, masz szansę wygrać tylko tysiąc. Tylko dla klientów Ery, tak taka i Heja.
Przenieś się w fascynujący świat kina. Kinder Bueno bilet do Multikina i Silver Screen za dziesięć złotych. Szczegóły na kinderbueno kropka p l.
Pilarki Stihl. Lekkie, mocne, niezawodne. Teraz pilarka Stihl M S sto siedemdziesiąt w promocyjnej cenie sześćset czterdzieści dziewięć złotych. Stihl, numer jeden na świecie.
W Krainie Orange na kartę dostajesz prezenty na każdym kroku. Kup starter za dwadzieścia złotych, a w ciągu sześciu miesięcy możesz dostać dodatkowe sto dwadzieścia złotych.
Pokażę wam coś zupełnie nowego, jak łatwo teraz bierze się kredyt. To tak proste, że mógłby to zrobić nawet mój pies. Arnold, bierz go. No tak, Arnold go nie weźmie, bo nie jest klientem mBanku. Ale ja jestem i dlatego kredyt biorę tak. I już, całe załatwianie. Wszystko przez internet, a pieniądze będę miał za piętnaście minut na koncie. Ale my
To tylko gramy.
Jesteś w mBanku? Sprawdź ofertę dla Ciebie na mbank kropka p l. Przedstawiciel A X A zaproponuje Ci złoty środek ochrony życia połączoną z regularnym inwestowaniem. Wejdź na stronę lub zadzwoń. A X A. Więcej niż standard. Inwestowanie w ubezpieczeniowe fundusze kapitałowe wiąże się z ryzykiem.
Włącz Polsat w swojej komórce. Oglądaj najważniejsze wydarzenia z kraju i ze świata. Polityka. Finanse. Sport. Dowiedz się pierwszy, co istotnego dzieje się na świecie. Korzystaj ze stałego dostępu do najnowszych wiadomości gdziekolwiek jesteś. To proste. Wyślij S M S o treści Polsat pod numer osiemdziesiąt jeden zero zero. Serwis dostępny specjalnie dla widzów Polsatu i wszystkich w sieci Plus.
Te wybory to taka trybuna, na którą każdy może wejść i powiedzieć, co jest dla niego ważne.
Jak się ten kandydat nazywał? Nieważne. Ważne jest, żeby w naszej gminie powstała przychodnia.
Mogliby tu zrobić jakiś skatepark, albo aquapark, albo chociaż, nie wiem, jakiś zwykły park.
Polityka jest dla polityków, a dla nas najważniejsze jest, aby były światła, tam na skrzyżowaniu. A proszę powiedzieć, czy ci wszyscy politycy to zrobią to oświetlenie?
Zrobimy wszystko, żeby sprostać tym oczekiwaniom.
W ringu najważniejsza jest jedna reguła. Słabi przegrywają.
Walcz, bo pożałujesz.
Cuba Gooding junior, James Marshall, Gladiator. Zaraz po megahicie.
Wszystkiego, co wiem o świecie, nauczyłam się od moich przyjaciół. Właściwie uczę się od wyspy.
Żyjąc w cieniu wulkanu.
Zobacz, jak rzeczywistość miesza się z wyobraźnią.
Przyjedź.
Właśnie rozpoczyna się przygoda twojego życia. Jodie Foster, premiera telewizyjna, Wyspa Nim, w piątek o dwudziestej.
Tego człowieka nie zabił wybuch ani odłamki. Co oni chcą zatuszować?
Tajemnice, które wstrząsną światem.
Nie wyobraża pan sobie, co nam grozi, kiedy to wymknie się spod kontroli. Znalazłaś coś? Dowody masowej infekcji.
Film oparty na kultowym serialu z Archiwum X w piątek o dwudziestej drugiej pięć.
Stało się! Po siedmiu odcinkach znamy trzech finalistów programu. Będą kto? Sami najlepsi.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego Enter! Biuro podróży dla dziewic, szybki przelew.
Większość kobiet proponuje mi szybki seks. Ja po prostu nie nadążam i to jest dramat.
Finał będzie. Będzie i my się stawimy.
Będzie bardzo śmiesznie.
Trzymajcie kciuki, bądźcie z nami i nagadajcie z tych es em esów.
To od was zależy, kto wygra w finale.
W sobotę o dwudziestej.
Dozo. Tak będzie.
Policja, proszę otworzyć.
Dzwoń po pomoc. Chciałbym, żebyś mi pomógł. Masz czterdzieści osiem godzin. Przed nami długa, pieprzona noc, garowniku.
Złodziej i gliniarz, czyli najgorzej dobrana para w historii policji. Eddie Murphy, Nick Nolte. czterdzieści osiem godzin. W sobotę o dwudziestej drugiej.
Jesteś z Żywca, nie uznajesz kompromisów. Pamiętam salę przy browarze w Żywcu. Tam stawiałem pierwsze kroki. Praktycznie każdy wierzchołek góry zwiedziłem, nie wchodząc, a wbiegając. W połowie góry nie miałem już siły, a jednak mówię sobie, nie no muszę. Każdy, kto tu mieszka, ma w sobie tę siłę.
Żywiec. Zawsze tylko z Żywca. Najlepsze przed tobą.
Filmy trzy D, stereoskopowe gry trzy D, zdjęcia panoramiczne trzy D. Sony.
Teraz w salonach Sony Center otrzymasz pięć lat gwarancji na wszystkie telewizory Sony Bravia. Szczegóły promocji w salonach Sony Center i na sony kropka p l.
Paliwa Lotos Dynamic. Adrenalina dla silnika.
Gdy dopadnie cię biegunka, masz wybór. Możesz wziąć zwykłą kapsułkę albo Imodium Instant, który rozpuszcza się pięćdziesiąt razy szybciej niż kapsułka i pozwala szybko powstrzymać objawy biegunki. Imodium Instant o przyjemnym miętowym smaku. Nic nie działa szybciej na biegunkę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To jest jedna polisa na życie dla całej rodziny oraz program, który pozwoli sfinansować edukację dzieci. A formalności u nas to jest pikuś.
Pan Pikuś.
Aviva. Ubezpieczenia, emerytury, inwestycje.
I dziś w telekomunikacji wesoła, hej, wesoła nowina, że wszystkie kanały T V są naprawdę w super cenie. Hej, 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 pakiety przez caluśkie.
Pół roku za darmo.
Cza, cza, cza.
Hej!
Czy kierujesz się sercem czy rozumem? Przyjmij w świątecznym prezencie pakiety telewizyjne przez pół roku za darmo.
Telekomunikacja Polska.
Otwórz oczy na trójwymiarowe telewizory Viera. Nic nie ożywia trzeciego wymiaru tak jak sześćset hercowe telewizory Viera trzy D. Panasonic Ideas for Life.
Fiat wyprzedza czas. Wyprzedaż rocznika dwa tysiące dziesięć. Dni kredytowe w salonach Fiata. Legendarny kredyt zero procent tylko przez czterdzieści osiem godzin. Tylko dziewiętnastego i dwudziestego listopada. Sprawdź sam i wejdź w nowy czas. Czas Fiata.
Odkryj nowość od Merci. Twoja ulubiona czekolada w niezwykłych małych tabliczkach. Każda osobno zapakowana i niepowtarzalnie rozpływająca się w ustach. Poznaj na nowo wyjątkową przyjemność i ulegnij czekoladowej pokusie od Merci.
Osobisty asystent concierge bezpłatnie wyręcza klientów Alior Banku w załatwianiu wielu codziennych spraw. Co więcej, nie płacisz też za prowadzenie konta osobistego i wypłaty ze wszystkich bankomatów. Alior Bank. Wyższa kultura bankowości.
Ta pasta działa, nawet gdy się skończy. Pomóż chorym dzieciom. Wybieraj produkty biorące udział w akcji Podaruj Dzieciom Słońce.
Poprosiliśmy grupę kobiet o udział w teście. W momencie bólu miały wziąć Ibum, lek w kapsułce z płynem i zmierzyć czas, po jakim ustąpi ból. Zielona kapsułka Ibum rozpuszcza się szybciej niż zwykła tabletka. Błyskawicznie uwalnia lek i szybko likwiduje ból. Kobiety potwierdzają szybkość działania kapsułki Ibum. Ibum. Szybszy niż ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Magic, mystery and charming, in the wake of your smile, I see magic in your eyes. Romantic, sweet and fascinating. How can I
Ciesz się każdym dniem jesieni. Dbaj o siebie i pij Actimel, który pomaga wzmacniać naturalną odporność, bo zawiera aż dziesięć miliardów żywych bakterii L K Z i Defensis. Actimel. I ty ciesz się jesienią.
A po co my tego Mikołaja tropimy? Bo on ma w worku prezenty. A co to jest? Telefon Nokia C pięć z darmową nawigacją na zawsze. Ho, ho, ho. Chętnie go ustrzelę.
W miksie na liczbę doładowań za złotówkę. Takie rzeczy tylko w Erze.
Zimny Lech orzeźwia domówki. Sprawdź na lech kropka p l jak wygrać jedną z trzech tysięcy dostaw zimnego Lecha do domu. Spragniony wrażeń? Zimny Lech.